Kręcimy, kręcimy.
Witam was wszystkich, Chop w kuchni. Dzisiaj będziemy rychtować nadziewane jajca. U mnie muszą być na stole na każdą Wielkanoc, ale takie nadziewane jajca to one mogą być i na każdym normalnym fajerze. Co sam mamy? Pieczarki, bo część będzie nadziewana pieczarkoma e, i część będzie nadziewano e, szynką, rzodkiewką i sznitlochym albo szczypiorek, niektórzy na coś takiego dają. Pieczarki już są sam narychtowane. Eee, no i przód żech je zrobił na suchej patelni, żeby tam ta woda trochę e, odparowała. Potem żech dał troszkę masła klarowanego, ale możecie też dać takie e, blank normalne masło. E, troszkę soli, pieprzu i o, jeszcze dał tam też trochę kurkumy i bez to to mo taką fajną żółtą farba. Druga część to jest pokrojona szynka. E, to dajcie się taką szynkę, jaką e, lubicie. Rzodkiewka, sznitloch, no nic skomplikowanego tam nie ma. E, jajec mam ino sześć, no bo tu tak nie będziemy aż tyle jeść. Każde jajco idzie na pół. To się wszystko dość szybko robi, to nawet na Wielkanoc, we Wielkanoc rano idzie to ogarnąć. I tak, część trzy jajca przyjdą sam. No. Pół, jedne, dwa i jeszcze sam będzie i też trzecie jajco. Ja tego farszu narychtował trochę może za kans. Tak najlepiej to narychtować się tak z dziesięć tych jajec, ale to już wszystko tam od was zależy. Wiele macie jajec, to tego wszystkiego trzeba potem też do, dopasować też ilość tego farszu. A jak e, trochę na przykład takich pieczarków będzie e, za kans, to idzie się je ostawić i zjeść z czym inkszym, albo idzie i je też zamrozić. Dobra, teraz sam trzeba to tak fajnie pożgać. Jak słychać, asystentka sam cały czas wszystko kontroluje. Asystentko, lubisz jeść jajca?
Lubię.
Lubisz, no to fajnie.
A co tu są?
To są pieczarki. O. I tu domy teraz te pieczarki.
Da, lubię pieczarki.
Lubisz, a przecież ty jeszcze nie możesz jeść takich pieczarków. Domy też tam trochę majonezu. Ten jest kupny.
Lubię.
Lubię.
Ale blank dobry.
Lubię. Lubię, mama.
One są już przyprawione, te pieczarki, to już tam nie trzeba będzie tego przyprawiać.
Lubię, lubię, lubię.
Lubisz pieczarki? No widzicie, lubi pieczarki, no to co mam na to poradzić?
Zabierze.
O, są, to już tam mamy fertig.
Zabierze.
Teraz druga część. Szynka, rzodkiewki, albo radiski i sznitroch, albo szczypiorek. Mogło być sam go i trochę więcej. A i domy są sam też trochę majonezu. I pomieszamy się to wszystko fajnie.
I mama lubię. Mama lubi.
Co lubisz też? Majonez?
Tak.
Majonez, a ty jadłaś w ogóle majonez, dziołcha? Jadłaś już ten majonez kiedyś? Tak, a. Ona tak do tak, no trochę po chadziajsku, no ale można ją jeszcze naucza godać po śląsku porządnie.
To
Dziołcha, to się godo ja, a nie tak. Jako ty to godosz? A ty godosz albo mówisz? Godosz albo mówisz, dziołcha?
ja wiem.
Nie wiem, no widzicie, ona też taki momentik. Dobra, tylko sobie trochę spróbujemy, czy to jest dobre. Mm. Dobre. Teraz jeszcze idzie ten drugi farsz. Mm.
Lubię.
Mm.
Nie, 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 nie.
No już czuć świętami.
Nie, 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 nie.
I teraz bierzemy jajco i cyk, cyk, cyk. Sam czego trzeba tego nakłaść do środka.
No.
Hop, hop, hop. Te recepty wszystkie też znajdziecie na stronie w w w kropka chop w kuchni kropka p l. Te i jeszcze kan, kans inkszych. I też pod tym filmikiem na dole będzie napisane, kaj idzie też znojść ten recept. No jeszcze trochę sam to zrobimy. Można nawet teraz będzie trzeba trochę przyspieszyć.
Keby się szło włączyć coś takiego przy sprzątaniu, to by było richtig fajnie, no ale niestety życie nie je takie einfachowe.
Ta reszta to tam ostała. To wiecie co? Mm. To jeszcze to potem wyszkrobia. Trochę jeszcze opłukam ręce.
I sie bierymy za ta drugŏ strōna. Sam by to potym tyż trza było jakoś tak fajnie przistroić, ale terŏzki niy mōmy na to czasu. I teraz przyspieszamy.
Dobrze, że ôn tego potym tak szybko niy zezre. No, bo jakby żar w takim tympie, to... Ho, ho.
No dobra. Nasze nadziewane jajca mōmy fertig. Terŏzki nic, ino stoł, siadać do stołu i sie pojeść. Jŏ sam sie sprōbuja, wtore by tak wziōńć. No, osiołkowi w żłobie dali. Wiycie co, dobra. Biera te żōłte. Uwaga, uwaga. Mm. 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 To je richtig dobre. I polecōm wōm niy ino na Wielkanoc. Smacznego.